Jeżeli dokładnie popracowałeś nad nawykiem myśl codziennie o swoich pieniądzach, to już pewnie wiesz, o czym będzie dzisiaj mowa. Czy masz marzenia dotyczące twojej sytuacji finansowej? Jak teraz takie marzenia zapisać i co powinny zawierać, opowiem ci już za chwilę. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 budzę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany nawyków, ale nie tylko nawyków, zmieniali swoje życie na lepsze. <laughs> Pewnie się dziwisz teraz, dlaczego powiedziałem, że nie tylko. No bo pamiętasz zapewne z nawyku myśl codziennie o swoich pieniądzach, że nie tylko nawyk doprowadzi nas do właściwej sytuacji finansowej, o tym decydują jeszcze nasze przekonania. Ale przekonania można zmieniać również za pomocą nawyków. Już mniej więcej sto lat temu, albo może nawet dawniej, w książce Myśl i bogać się Napoleon Hill napisał taki rozdział, który nazywa się Żądza bogactwa. I napisał we wstępie do tego rozdziału tak. Marzenia stają się rzeczywistością, gdy żądza bogactwa przekształca się w konkretne działanie. Żądaj od życia wielkich darów, a ośmielisz je do tego, by ci je przyniosło. I tutaj podaje sześć kroków prowadzących do, do, od żądzy bogactwa do zdobycia pieniędzy. I teraz ja wiem, że są ludzie, którzy ciągle uważają, że posiadanie sporej ilości pieniędzy jest niemoralne, ale generalnie myślę, że wyjaśniłem to już na etapie nawyku mówiącego o pieniądzach. Natomiast ten pierwszy krok mówi: ustal sobie dokładną sumę pieniędzy, której pożądasz. Nie wystarczy powiedzieć sobie tylko: chcę mieć dużo pieniędzy. Bądź dokładny w określeniu tej sumy. Jest pewien powód psychologiczny, który tutaj w tej książce właśnie omawia. I teraz to jest zadanie dla ciebie na dzisiaj. Mówimy dzisiaj znowu o heksagonie szczęścia, czyli o tym obszarze tutaj finanse. Mianowicie określ proszę, czym jest dla ciebie finansowe bezpieczeństwo. Określ proszę, o jakiej kwocie myślisz, który da ci finansową niezależność i miej ją ciągle przed oczami. Bo jeżeli teraz wpiszesz tę sytuację swoją finansową, kiedy i ile zgromadzisz pieniędzy, jak będą wyglądały twoje aktywa i będziesz codziennie pracując w ogrodzie swoich marzeń, bo polega to przecież na tym, że bierzesz swój album z marzeniami i go po prostu przeglądasz, zatrzymujesz się przy konkretnych marzeniach i sprawdzasz, czy to jest dla ciebie jeszcze ważne.
I za każdym razem twój wzrok padnie na tę kwotę, która określa twoje finansowe bezpieczeństwo, którą będziesz miał. To twoja podświadomość będzie się programować na zdobycie tej kwoty. Jednocześnie stanie się jeszcze piękna rzecz, kolejna, mianowicie określisz sobie dzięki temu dokładnie, co zamierzasz dać z siebie w zamian za pieniądze, których pożądasz, bo nie ma w życiu czegoś takiego, aby zyskać coś za nic. Dlatego też proszę cię, proszę cię teraz, błagam cię, niech twoim marzeniem nie będzie, jeżeli zapisałeś je sobie w swojej liście marzeń, wygrać w totolotka, to natychmiast wykasuj to marzenie. Ja w ogóle zachęcam cię do tego, żeby nie tylko nie pisać takiego marzenia, ale również nie grać w totolotka. Ja wiem, ktoś powie, zabieram sobie szansę wygranej, ale ja myślę, że jeżeli przestaniesz grać w totolotka, to zabierzesz sobie głupią nadzieję na to, że wygrasz. Dlatego też, jeżeli takie marzenie masz, wygrać pieniądze w totolotka, to je wyrzuć. Bo to marzenie jest tak odległe i tak nie, nierealne i kompletnie nie masz na nie wpływu poza tym, że puszczasz sobie ten kupon i kupujesz go za pieniądze. Ale wracając do, do, do sytuacji finansowej. Większość twoich marzeń będzie w jakimś stopniu związana z twoją sytuacją finansową, bo w naszym heksagonie szczęścia tutaj te sześć obszarów jest ze sobą niezwykle powiązana. To są komplementarne obszary, czyli sytuacja finansowa będzie miała przełożenie na to, jak będzie sytuacja zdrowotna, sytuacja w twojej pracy, czy też jak będą wyglądały twoje pasje. Dlatego też zrób to dzisiaj i napisz wszystkie marzenia związane z tym, jak wyglądają twoje finanse. Na przykład możesz napisać jako cel, jak, jako marzenie, że będziesz odkładać dziesięć procent ze swojego dochodu każdego miesiąca. Piękne marzenie, prawda? Odkładać, zarabiać tyle, żeby odkładać przynajmniej dziesięć procent ze swojego dochodu na przyszłe cele i realizacje w twoim życiu. Myślę, że to jest wspaniały pomysł, a więc tu podsuwam ci konkretne marzenie, które możesz wpisać. Zarabiać tyle, żeby było mnie stać na odłożenie. Czyli naprawdę to jest to tak naprawdę zarabianie kwoty, zarabianie kwoty optymalnej, kiedy będzie cię stać naprawdę na te najważniejsze w życiu rzeczy. A tak naprawdę to pracuj w ogrodzie swoich marzeń. Zrób z tego proszę nawyk. Przeglądaj codziennie swój album z marzeniami. A twoja podświadomość wesprze cię w tym, żeby się zrealizowały. Bo nagle zaczniesz dostrzegać okazję. I to jest kolejna odpowiedź na, pyta- na pytanie, dlaczego jest to tak bardzo, bardzo ważne, żeby pisać marzenia. Bo poznajesz swoje dlaczego i masz motywację do tego, i energię, żeby codziennie rano wstać i coś w tym kierunku robić. Samo zapisanie marzenia ma moc. Natomiast praca w ogrodzie marzeń, czyli codzienne programowanie się na realizację tego, to jest petarda. Pod warunkiem, że zrobisz z tego nawyk. Proste, prawda? Ale niełatwe. Dobrze, podobało się? Skomentuj, podobało się, daj kciuka, podobało się, zamieść to u siebie w social media, opowiedz o mnie wszystkim znajomym, bliskim, bo jeżeli będziesz się otaczać ludźmi, którzy spełniają marzenia, to twoje będą się spełniać automatycznie. Bo jest taka zasada, pomóż innym ludziom spełnić ich marzenia, a twoje się też będą spełniać. Dzięki temu, że im pomagasz. Ale o tym nawyku będziemy mówili w przyszłym tygodniu, dlaczego tak to działa. A zatem opowiesz o mnie innym? Dobra. Jutro tutaj będzie następny odcinek filmu, a ja już dziękuję za dzisiaj. Jutro o szóstej trzydzieści się widzimy na kolejnym odcinku. Do zobaczenia.